Meve. Kogo jak kogo, ale ciebie się tu nie spodziewałem. Przybywasz mi na odsiecz?
Szczerze mówiąc, przybywam po odsiecz.
No tak, słyszałem, co się stało w Lyrii. Haniebna zdrada. Ale jak widzisz, i u mnie nie jest różowo.
Tak, ciężko nie zauważyć.
Myślałem, że będziemy walczyć z czarnymi jak równy z równym, że stawię im czoło. 2 tygodnie. Tyle potrzebowali, żeby zniszczyć armię, którą budowałem przez całe życie.
Wasza wysokość, nie wiem, jak potoczą się nasze losy, czy ujdziemy z życiem, ale chciałem powiedzieć, że cię podziwiam.
Aha.
Ewakuowałeś miasto, ale sam odmówiłeś ucieczki. Walczysz do samego końca, jak bohater.
No tak, oczywiście. Król musi wszak służyć poddanym przykładem, zwłaszcza w czasie wojny.
Reinhard, słyszysz ten huk? Podkute buty walą o kocie łby. Nadciągają Nilfgaardczycy. Przygotuj żołnierzy do walki.
Tak jest, pani.
No dobra, to tak między nami. O co chodzi?
Słyszałaś przecież, bronię stolicy. Jak bohater.
Demawend, błagam cię, nie wciskaj mi tego kitu, za długo się znamy. Czemu zostałeś?
Ech, Meve, równie wścibska, co piękna. Widzisz ten budynek? O tam?
Ten burdel? Purpurowe giezło?
Mhm. Otóż, tylko się nie śmiej. Jestem jego bywalcem. Regularnym, rzekłbym. Jedna z tamtejszych dziewczyn, Damroka, cudowna jest. Młodnieje przy niej.
Raczej głupiejesz. Demawend, jest wojna, a...
Daj mi skończyć. Damroka zaszła w ciążę. Równo 9 miesięcy temu, już rozumiesz?
Zaczęła rodzić.
Mhm, wczoraj. Sama rozumiesz. Nie mogę jej tak zostawić. Nie mogę jej przewieźć, więc muszę utrzymać pozycję, póki nie urodzi.
A potem co? Zaprosisz Nilfgaardczyków na ceremonię nadania imienia?
Nie, moja droga. Jest tu ukryty tunel, prowadzi daleko za miasto. Kiedy tylko położne przetną pępowinę, damy dyla.
Demawend, ryzykujesz życie tysięcy ludzi dla jednego dziecka? Dla Bękarta?
Meve, ja bym dla niego zabił tysiące ludzi. A czy jest z prawego łoża, czy nie, to nie ma żadnego znaczenia.
Ma bardzo duże znaczenie, bo albo będzie miał prawa do tronu, albo...
Ech, ja nie o tym, tylko o uczuciach, rodzicielskiej miłości. Ale ty tego nie zrozumiesz. Zawsze miałaś serce z lodu. Nie dziwne, że Willem...
Pani, królu! Nilfgaardczycy atakują!
Meve, musimy wytrzymać. Parę godzin, nie więcej.
Zrobię co w mojej mocy.
Dziękuję ci. Gdyby nie ty, czarni by nas wyrżnęli do nogi.
Chciałabym powiedzieć, że nic mi nie jesteś winien, ale prawda jest taka, że potrzebuję twojej pomocy.
Pomocy? Przecież widzisz. Moje wojsko jest w rozsypce. Muszę się wycofać, przegrupować.
Wycofać? Gdzie? Czarni zajęli ci cały kraj.
Do Redanii. Przyjmą mnie na tamtejszym dworze.
I co dalej? Będziesz tam siedział i patrzył, jak kuglarz żongluje jabłkami, kiedy czarni ściągają do Aedirn swoich osadników?
Meve, trzeba wiedzieć, kiedy się przegrało, a kiedy przypuścić kontratak. Nilfgaard rozciągnął front. Niedługo przyjdzie zima. Zjedzą ich koszty. Rok, dwa, wtedy uderzymy. I okaże się, że cesarstwo to kolos na glinianych nogach.
Jesteś tchórzem, Demawend. Zwykłym tchórzem.
Może i tak, ale zważ, że samą odwagą wojny się nie wygrywa. Trzeba żołnierzy, a tych Nilfgaard ma po prostu więcej.
Ja tak nie potrafię.
Więc co zamierzasz?
Walczyć dalej, aż wygram. Albo czarni rozniosą mnie na strzępy.
Bogowie. Żal mi twojego męża. Chłop musiał mieć z tobą ciężko.
Póki żył, nie narzekał. A teraz poważnie, Demawend. Naprawdę nie udzielisz mi pomocy? Żadnej?
Powiem żołnierzom, że kto chce, może iść z tobą i walczyć dalej. Ale nie rób sobie przesadnych nadziei. Są wymęczeni. Wielu się nie zgłosi. Poza tym, znasz takie powiedzenie, jak bieda to do krasnoluda?
Znam to i wiele innych, ale zamiast ludowych mądrości wolałabym usłyszeć konkrety. Na przykład, jak to się ma do mojej sytuacji.
A tak, że tydzień drogi stąd jest Mahakam i tysiące uzbrojonych po zęby krasnoludów, które mogłyby zaważyć na losach wojny.
Tak, gdyby tylko nie były sławetnie obojętne wobec ludzkich konfliktów. Nie udzielą mi pomocy. Ba, nawet mnie tam nie wpuszczą.
Chyba że pokażesz im to. Ołowiany pierścień. Symbol przyjaźni, który otrzymałem od ichniejszego starosty. Nie mówię, że przyjmą cię z otwartymi ramionami, ale będą musieli wysłuchać, a to już coś.
Cóż, nie pogardziłabym krasnoludzkimi piechurami. Zrobię, jak mówisz. A przynajmniej spróbuję.
Świetnie. Dam ci przewodnika, a raczej przewodniczkę. Rajla!
Tak, wasza wysokość.
Wiele razy byłaś ze mną w Mahakamie, znasz ichniejsze drogi. Chcę, żebyś zaprowadziła tam królową Meve i jej oddział.
To będzie zaszczyt, wasza wysokość.
Wyślę przodem posłańców, żeby krasnoludy oczekiwały waszego przybycia. A póki co, powodzenia, Meve. Mam nadzieję, że któregoś dnia to my zatańczymy na kurhanie cesarza Emhyra.
Dobrze, ale to ja będę prowadzić.
<laughs> Oczywiście. Żegnaj, królowo.